Sezon motocyklowy trwa, w związku z tym motocykliści wyjeżdżają na dłuższe i krótsze wycieczki. No niestety nie każdego stać na to, żeby kupić sobie nawigację motocyklową, taką typową motocyklową. W związku z tym dzisiaj pokażę, w jaki sposób można ten sam efekt osiągnąć, wykorzystując tylko telefon, telefon, który ma w sobie szybki internet L T E. To urządzenie to jest zwykły telefon wyposażony w G P S, zainstalowaną nawigacją NaviExpert Plus. I ta nawigacja pozwala nam nawigować przy użyciu internetu, takiego jak, jak na przykład szybki internet L T E, pozwala nam nawigować w dowolne miejsce z, i w sposób bezpieczny dojechać, unikając korków, unikając wypadków czy fotoradarów. NaviExpert Plus to jest nawigacja w całości online, która pobiera dane z internetu. Podobnie jak z internetu pobiera wszystkie dane dotyczące sytuacji na drodze, czyli korków, wypadków, zdarzeń, które się w danym czasie wydarzyły na trasie, którą my jedziemy. Mamy tu funkcję podobną do C B, czyli możemy ostrzegać innych użytkowników drogi o fotoradarach, o kontrolach policyjnych czy inspekcji transportu drogowego. Ta nawigacja wyróżnia się tym, że jest całkowicie online'owa, nie przechowuje map na pamięci telefonu, czyli nie potrzebujemy tam dużej karty pamięci, możemy tą pamięć przeznaczyć na przykład na muzykę, którą będziemy słuchać w trasie. Natomiast nawigacja pobiera zawsze aktualne mapy z serwera i zawsze aktualną informację o sytuacji na drodze nam pokazuje. Pobieramy ją ze strony plus kropka getne kropka p l, instalujemy i to już wszystko. Połączenie nawigacji w telefonie z systemem Bluetooth w kasku pozwala w całości skupić się na drodze, nie odrywając ręki, rąk od kierownicy, nie dekoncentrując się na szukaniu mapy, nie zatrzymując się po to, żeby sprawdzić, gdzie jesteśmy na mapie. Jedziemy cały czas prosto, a to dla, czy po zakrętach, a to dla motocyklisty jest najważniejsze, żeby jechać.